Witam. Nie wiem dlaczego, ale w każdym filmie bzdurka, jaki oglądam, muszą pojawić się po prostu bzdury. Dlatego nazywam go już nie śmiałkiem, a bzdurkiem. Może śmiałe bzdury. Może tak będę go nazywał. Generator śmiałych bzdur. Zastanawiam się, czy nie zrobić jakiegoś konkursu. Znajdź film, w którym śmiałek nie opowiada bzdur. Myślę, że znajdą się takie filmy, bo trochę tych filmów zrobił, ale ile, jaki to będzie procent, a raczej promil jego filmów. Powiem szczerze, że obejrzałem jego filmów tam najbardziej 2-3 setki i ani jednego nie było, w którym nie byłoby jakichś bzdur. Skomentowałem, zobaczymy, czy komentarz zniknie. Pożyjemy, zobaczymy. No i posłuchajmy.
Jak pokazało życie, do 8 bitów przylepił się BASIC i kojarzono te komputery z nim do ich końca, czyli przez najbliższe 10 lat. Hobbyści dłubali w assemblerze, sporadycznie w innych językach.
No dobrze. Assembler to hobbyści. A w jakim języku napisano na przykład CPM-a? W jakim języku pisano wtedy kernele DOSy? W Basicu? W C? No, wszystkie mi znane z tamtych lat, czyli do 70., 80., no i część 90., to było pisane w assemblerze. Generalnie można tu zawęzić do max do 80. lat, bo już później wkraczało C. Czyli wnioskuję według rozumowania Bzdurka, że CPM czy kernel wszelkich komputerów, czy DOSy, napędów dyskowych, na przykład słynnego Commodora 1541, napisali hobbyści. Taka jest jego teza. A wy jak sądzicie, jak twierdzicie, jak to jest, właściwie jak było? Może znacie jakieś Systemy z tamtych czasów pisane przez profesjonalistów w innym języku niż assembler. Ja nie znam. Słynny Apple z tamtych lat też był, cały system był napisany w assemblerze. Nazwa system to jest może taka trochę przesadzona, patrząc pod kątem dzisiejszych czasów, ale na tamte czasy nazwa system jak najbardziej była słuszna. No i jak myślicie, kto ma rację, ja czy Bzdurek? Piszcie w komentarzach. Do usłyszenia.